My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Na trójmiejskim rynku muzycznym pojawił się pewnego rodzaju fenomen, zespół Podeszfa. Panowie, kim wy w ogóle jesteście?
Jesteśmy zespołem, który sobie punkuje na, w Trójmieście i tyle. Jesteśmy ludźmi po prostu.
E, Można pokrótce powiedzieć, gramy muzykę, która nam się podoba. Mam nadzieję, że podoba też się słuchaczom. Próbujemy ją rozpromować, gramy gdzie możemy, jak możemy. No i głównie o to chodzi, żeby zebrać trochę ludzi w małych miejscach, żeby posłuchali starej, dobrej muzyki.
Jakiej starej, dobrej muzyki? Przecież to jest cały czas aktualna, nowa muzyka. Cały czas tworzy się, cały czas tworzy się ją na nowo, a wy gracie punk rocka, więc jak można mówić, że to jest jakiś stary klimat? Panowie,
Może nie, może nie tyle co stary, tylko po prostu oldschoolowy. Bo jednak punk rock nie jest w mainstreamie i po prostu zszedł do podziemia.
no w tej sytuacji mogę to zrozumieć.
Chodzi też o to, że pojawiło się dużo, że tak powiem, new punka, co odbiega od te punk rocka lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, na którym my próbujemy się właśnie wzorować. Nie jest to muzyka typu Green Day, typu innych kapel, które pojawiają się na rynku teraz, tylko wzorujemy się na grupach typu, że tak powiem, K S U, Analogs, Włochaty.
Włochaty.
Bardziej próbujemy dojść do korzeni niż do tych nowych nurtów. Działamy już od dłuższego czasu, od dwa tysiące ósmego roku. Większość kapel pokroju właśnie punk rockowego się już do ty-, przez tyle lat rozpadła. No, nagraliśmy przede wszystkim płytę, co jest dla nas dużym osiągnięciem. No, gramy, ciągle gramy, gdzie możemy, to gramy.
Wasze ścieżki życia towarzyskiego zbiegają się gdzieś po drodze, pijecie razem, nie wiem, wychodzicie, melanżujecie razem, czy tylko gracie? Jak to jest? Lubicie się nawzajem, czy nie po prostu? Proste pytanie.
To są poufne dane, <clears throat> więc nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale, przy, ale tak naprawdę to tak rzadko ze sobą gdzieś wychodzimy, bo po nagraniu płyty, gdzie przez tydzień musieliśmy patrzeć na swoje twarze, no.
No możesz.
żeby tu brzydziej nie powiedzieć, <laughs> tak mieliśmy chyba troszkę dosyć, musieliśmy odpocząć półtora miesiąca mniej więcej od siebie.
Aha. No, to jest miłość patologiczna, jak tutaj nasz perkusista powiedział. Znaczy to jest tak, jeśli są koncerty, to oczywiście wspólny melanżik, no to, to, to oczywiście standard, tak, bo to jest wpisane po prostu w zespół.
Rozumiem, że samo granie e, wymaga poświęcenia dużej ilości czasu, ale, ale jest coś jeszcze. I jak to wygląda u was?
No ja w związku z tym, że w ogóle nie jestem z Gdańska i utrzymuję się sam, no muszę pracować, wynajmuję mieszkanie, no i tak, no, że tak powiem po studencku, tylko bez studiów.
Aha, no to dobrze, no to fajnie.
Jestem urzędnikiem <laughs> państwowym, nie przyznam się gdzie. <laughs> No niestety, no, mój tok studiów, e, jestem inżynierem. No i co tutaj dużo powiedzieć, no pracuję w zawodzie poniekąd.
O. Ja jestem doktorantem i poza właśnie muzyką rozwijam się również naukowo. Dziękuję.
Tak, z zawodu jestem wiecznym studentem i pracuję jako programista. Może to się wytnie później, nie? Tak? Że, no, to ja się, ja się, ja się nie chcę przyznawać za bardzo.
Nie wiem, może się wytnie.
<laughs>
Czy macie już konkretnie potwierdzone miejsce, gdzie będziecie grali, jakiś termin, coś? Gdzie można was obejrzeć, posłuchać?
No, można nas zobaczyć zazwyczaj na próbie w tym <laughs> momencie. Znaczy planujemy wakacje, parę koncertów. Mam nadzieję, że coś się ruszy i, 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 i będzie fajnie, i będzie można nas usłyszeć i zobaczyć na żywo. Lepiej być kimś na małej scenie niż nikim na dużej.
Życzę wam tego, żeby Podeszfa nagle zawojowała trójmiejski rynek i zrobiła to w sposób prawdziwie punkowy, czyli po prostu weszła, pierdolnęła z buta.
Taki jest plan.